Cześć kochani, witajcie na moim kanale, tutaj Magda. W tym filmiku chciałabym dla Was zrobić recenzję kremu marki Cantu. To jest Curl Activator Cream, czyli taka odżywka bez spłukiwania stylizator. Dostępna jest w Rossmannie od niedawna za około czterdzieści złotych. Także jeśli się interesujecie tematyką włosową, pewnie coś o niej słyszeliście. Jeśli nie, to dobrze trafiliście, dlatego że w tym filmiku pokażę Wam, jak ją stosuję i jakie ona daje efekty na moich włosach. Teraz moje włosy są rozczesane, nic na nie nie jest nałożone, tak naprawdę zrobiłam to specjalnie, żeby po prostu można było porównać efekt, jak wyglądają włosy, na których nic się nie robi, a jak wyglądają włosy, na których położę właśnie taki dobry stylizator. Także jeśli interesuje Was taka tematyka, to koniecznie zostańcie ze mną. Na umyte włosy nakładamy nasz stylizator. Najlepiej zrobić to na ociekające jeszcze wodą włosy, ewentualnie można lekko je wytrzeć bawełnianą koszulką. No to zaczynamy. Krem wgniatamy we włosy. Im dłużej, tym lepiej. Jak krem jest już nałożony na włosy, to albo możecie pozostawić włosy do samodzielnego wyschnięcia, albo wysuszyć je suszarką z dyfuzorem. Jeśli chodzi o mnie, to efekty są zachwycające, naprawdę jestem bardzo zadowolona. Uważam, że krem z Cantu jest naprawdę fajną opcją, jeśli chcecie wydobyć skręt albo zobaczyć, czy macie włosy kręcone, czy mogą się Wam pokręcić. Wiem, że cena jest trochę wysoka, bo czterdzieści złotych to dosyć sporo, ale jest naprawdę bardzo wydajny ten krem. No i dodatkowo no uważam, że dla tego efektu po prostu warto. Także ja Wam bardzo polecam i mówię to szczerze, no bo tak jak widzieliście na początku filmiku, a teraz, no to jest spora różnica, więc mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Jeśli tak, koniecznie zostawcie mi jakąś łapkę w górę, da mi to sporą motywację, dajcie mi znać, czy Wy macie jakieś fajne stylizatory czy produkty, które mogłabym przetestować. A na dzisiaj Wam bardzo dziękuję, przesyłam Wam buziaczki. Pa!